To jest Natalia, ja jestem Daniel, a to jest kanał wykopkowy. <laughs> Dobra, jesteśmy już na miejscu. Zobaczymy, co dziś ziemia odda. Długo nie byliśmy w terenie.
Kurde, przerwy tyle.
Po trzy tygodnie. No, mieliśmy tam swoje sprawy, problemy, ale wszystko minęło. Także jest git. Dajcie chwilkę, się tu zatrzymię. Że dzisiaj plan jest taki, żeby tutaj jeszcze raz przejść. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Później się chyba przeniesiemy na pole po kukurydzy. I później też może jeszcze gdzieś. Także łapki w górę. I zobaczymy, co tu się dzisiaj będzie wyprawiać. Do pierwszego lepszego. I jest pierwszy sygnał. <clears throat> Trochę rozjechany. O, już widzę tutaj ruda. Chyba nakrętka albo coś. Nie wiem. Wygląda mi to na coś kutego z zamierzchłych czasów. Jest drugi sygnał. Przepraszam, pierwszy, drugi, trzeci sygnał. Poprzednim sygnałem była e, zgnita łyżka. A teraz jakiś żołnierzyk bez głowy. E, spoczko. Może coś tu dziś wyskoczy. Dawniej była tutaj w tym terenie, w tej, w, w, tutaj w okolicy gdzieś e, strzelnica. Więc ktoś coś mógł kiedyś zgubić.
A ja mam, patrzcie się, mam pierwszy dołeczek. W dołeczku coś jest, jestem mega zadowolona. Miałam tego sygnału nie podejmować, bo był taki trochę kupowaty. Ale patrzcie się, co mam. Odznakę N S D A P. No tak. Masakra. Aj, no, zaczyna się ciekawie. Dobra.
Dzisiaj chodzę z maskiem. Daniel nie wiem gdzie jest, gdzieś się mi zagubił. Totalnie nie mam pojęcia. No, a ja mam odznakę. Dobra, lecę dalej.
Kurczę, dosłownie na wierzchu. Tylko liście odsłoniłem, bez kopania. Przeczyszczę odrobinkę i się zaraz włączę. Dobra, wyczyściłem to. Jest jakiś krzyżyk, na którym pisze chyba e, Święty Walenty. <laughs> Chyba tak, zerknijcie sami. Jest S. Valentin chyba pisze tak. Tutaj są jeszcze jakieś cyfry rzymskie. Cyfry, liczby. Nie wiem. To pewnie będzie rzymska data jakaś. Ale krzyżyk jakiś taki troszeczkę też pokiereszowany. Łóżko się mu urwało. Ale jest jakiś fancior w końcu.
Ale tutaj krążę w tym miejscu. I jest monetka. pięćdziesiąt peningów. Moje ulubione, aluminiowe. Kurde. Trochę brudne. <laughs> tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Ładny stan. Jak się wyczyści z błota, to będzie piękna monetka. <laughs> W ogóle idąc jeszcze po drodze, to <laughs> patrzcie co mamy. Taki topór. Się śmieje topór. Kurde, ciężkie to jak nie wiem. No ale zaniosę Danielowi. Zapytam się, czy nie chce sobie odnowić. No, dobra. Lecę tam dalej. Zobaczę, czy coś gdzieś ktoś nie zgubił.
Jest. Jest drugi. Drugi żołnierzyk. Tylko tym razem ten jest na koniu. Spójrzcie sami. Nie wiem, czy wyostrzy. Mam nadzieję, że wyostrzyło. Bardzo fajnie. Kiedyś tutaj już po tej łące chodziliśmy, ale bardzo mało sygnałów było. No i na razie, <laughs> na razie, bardzo długo tutaj nie byliśmy, bo wychodzi w zasadzie sam złom. Tak mnie dzisiaj jakoś podkusiło. <laughs> Jest dosyć wilgotno, więc nóż widelec coś tu może wpadnie. No i pierwszy sygnał w zasadzie i od razu fajny. Także na razie, także, także. No i to moje powtarzanie się. Na razie fajnie. Dobra. Jedziemy. Jedziemy dalej.
Trochę się przemieściłam, jestem teraz w innym miejscu. To są takie, no jakby po drugiej stronie górki. I no, w końcu się coś trafiło po tej stronie. Już wam pokazuję. Jest to ładny guziczek z kwiatuszkami. Moje ulubione motywy. Jak ktoś ma jakieś kwiatuszki, a nie potrzebuje, może mi <laughs> przesłać. Nie no, no są piękne. Uwielbiam te guziczki tego typu. Nawet zastanawiam się, czy ich nie zbierać, bo u nas to sporo tutaj w Niemczech wychodzi. Fajne. Niestety bez łóżka. No ale nie można mieć wszystkiego.
Jest tu jakiś sygnał. O, coś było. Ile to było? Ready? osiemnaście. Okej. I coś tu jest. O ja. Jaka ładna klamereczka. Tego wam na GoPro nie pokażę. Tego zaraz, zaraz to zobaczycie na, yy, na telefonie. To znaczy nagram telefonem. Dobra. To jest ta klamereczka, popatrzcie się. I nawet ma szpica. Ale ładniusia. Ojejku. No. Naprawdę. Ech, troszkę wyczyszczę, żebyście lepiej ją zobaczyli. Okej. Już jest wyczyszczona. No kurczę, czyż nie jest piękna? Mhm. A naj, najświetniejsze jest to, że ma jeszcze tego kolca ze sobą. Tego szpica, co się w, wbijał w, w pasek. Super. Hm. Gdzie jesteś? Tu coś jest. <laughs> No to git. <laughs> Momencik. Biorę to na telefon. Ale jaja. Chyba sreberko. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę.
Och kurde, ale piękny. Jaki śliczny. Ale piękniutki. Takiego krajcara jeszcze żeśmy tutaj nie, wy, nie wykopali. Piękności. To jest to. To właśnie o to chodzi w tym hobby. Szok. <laughs> Kurczę. Dosłownie tylko przeszedłem, bo akurat zobaczyłem Natalię. I pomyślałem, a no to idę też do niej. Ale ładny. Mm-hmm. Piękniusi. Dobra, jedziemy dalej. No więc czas się udać na małe co nieco. Trzeba coś sobie zjeść. No ty już tam prawie jest przy aucie. Także muszę się pośpieszyć, bo mi wszystko zje. Dobra. No się widzimy po krótkiej przerwie.
Pałeczka teraz miał dychę, feningówkę, dychę feningówkę, a ja patrzcie się. Hehehehe. Nie no, ojej. Moja pierwsza pięćdziesiąteczka z okresu Weimaru. Piękna jest. Ciekawe, jaka to jest mennica G. Nie wiem. Fajnie. Będziemy lizać w domu. <laughs> No super. Dobra.
Monetka. Chyba. O kurczę. <laughs> To jest holenderska monetka. Jeden cent. I w końcu trafił mi się w troszkę lepszym stanie. Dajcie chwilkę, ja to pokażę wam na telefonie. No już wyczyściłem tą monetkę, już wam ją pokazuję. O, i tak wygląda. Jest to jeden cent holenderski, tak jak już mówiłem, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Z drugiej strony jest jakiś y, krzyż i tam coś jeszcze pisało. Ja już nie pamiętam co. <clears throat> No ale one zawsze wychodzą praktycznie wszystkie w takim opłakanym stanie, a ta jest najlepsza jak do tej pory. Mam drugie sreberko. <laughs> Ale jazda.
Ale jazda. Jeden krajcerek. O, ich tu jest cała masa w okolicy. Kurczę. Super. <laughs> Ja nie mogę. Super. Kurde. A tak niepozornie biło. Taki niepozorny sygnał dawało. Naprawdę. Dobra. <laughs> Już się tak nie podniecam.
Daniel, jest tam parówka na miejscu, w którym wychodziły mi ostatnio sreberka. Znaczy sreberko jedno i jeden krzyżyk. Takie widoczki macie. A mi... I teraz co to ci wpadło? A! Figurka! <laughs> Daniel ma coś innego. Dobra. A ja mam konia. Konia bez głowy. Ale patrzcie się, jaki ładny mundur jeszcze zachowany. Bardzo ładny konik. Nawet bucika chyba widać. Fajnie. No, dobra. Tak to wygląda. Druga strona. Taki o. Mm, z tym marny poszukiwacz, bo nie mam szczoteczki. <laughs> Muszę sobie sprawić szczoteczkę. I będę czyścić znajdki na miejscu.
<laughs> No nie mogę. Kolejny sygnał. Dosłownie zaraz po tej, po tej malutkiej. Zobaczcie sami. <laughs> O kurczę. Kolejny krajcarek. Tak. Nati się pyta, jaki krajcarek. Tak. Znowu ten, ten malutki. A mi telefon nie chce ostrzyć i mnie to strasznie denerwuje. Nie wiem, o co mu chodzi. Ja nie mogę, co za głupi telefon. Tak, proszę. Nie pucę go więcej. Chociaż troszkę go przeczyszczę, dajcie moment. No i o, dobra. No i okej. Teraz już troszkę przeczyszczona.
Teraz mam tutaj dołeczek, a z tego dołeczka jest i oto taka duża chyba konina, z tego co kojarzę, bo już takie miałam. Tu to jest raczej guziczek, guzik taki duży, ale raczej ktoś mi chyba mówił, że to była konina, ale taka, taka spora, no, taka spora konina. Tylko brakuje łóżka. Tutaj o. Już taki znalazłam raz.
Kurczę, nie poznaję tej monety. Nie chcę się ostrzyć, co za głupi telefon. Dobra, podejmujemy.
Co to jest? Kurczę, dobra, druga strona. Co jest na drugiej stronie? Chyba to wyczyszczę i się dopiero włączę, czekajcie. Dobra, wyczyszczone. Republika Czesko-Słoweńska. Czyli chyba to będzie jedna korona. Nie wiem, e, jaką walutą operowali w tamtych czasach, ale tak podejrzewam, że to korona będzie. Dobra, fajnie. <laughs> No to tego to się tu nie spodziewałem. No i tak, przyszedł czas, żeby wrócić do domu. No już się kierujemy w stronę auta. Panciurki fajne powpadały dzisiaj.
No, w szczególności myśliwe.
Bez dwóch z...
<laughs>
No, w szczególności mi. <laughs> No, w sumie.
Menda.
A tam.
O kurde,
Ech, nadrobiłem te trzy tygodnie. Po jednym sreberku na jeden tydzień.
No. Na pewno. No ja miałam przed.
<laughs> Także, także, o kurczę, słuchawki mi lecą, czekajcie. Dam sobie je tutaj. O. No. I tak. No wypad fajny, zadowoleni jesteśmy. Pogoda była świetna.
No.
Eee, tak, temperaturka naprawdę genialna.
Jest idealna temperatura.
Pogoda sprzyjała. Fajnie, że po tych trzech tygodniach niekopania, postu, jeszcze pogoda sprzyjała na, na, na dziś, na ten weekend.
Głodówkę mieli.
No, głodówkę mieliśmy, ale to już za nami, całe szczęście.
Wygłodziło nas.
I tak, my się z wami już żegnamy.
Tak.
Jest dosyć późno, bo już mamy chyba coś koło godziny czwartej, znaczy szesnastej, tak, za dziesięć.
Tak. O kurde. O kurde.
<clears throat> Dobra, bez przeciągania. Żegnamy się z wami, trzymcie się i do następnego.
Pa.
A, no i łapki w górę, jeśli się podobało. Jeśli nie, łapki w dół, bez znaczenia. <laughs> Ale fajnie znać waszą opinię też. Także jeszcze jakiś komentarz by się przydał z waszej strony.
No.
I to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!
Do następnego. Pa.